Szczęść Boże, witam pięknie w ten weekendowy, sobotni dzień w Rzymie pochmurny. Chciałbym dziś nawiązać do wydarzenia, które będziemy obchodzić w poniedziałek 18 maja. Setna rocznica urodzin świętego Jana Pawła II. Tak sobie myślę, że warto też w tych naszych relacjach o tym wydarzeniu wspomnieć, bo w końcu to tutaj spoczywają relikwie naszego wielkiego papieża. I to Rzym miał być też takim miejscem centralnych obchodów. Jak wiemy, papież Franciszek rano odprawił mszę świętą w kaplicy świętego Sebastiana, gdzie spoczywa święty Jan Paweł II. No ale te obchody będą z powodu pandemii troszkę inne niż planowano. Aczkolwiek myślę, że warto zauważyć tę przedziwną okoliczność. Wierzymy, że nie ma przypadków, zbiegu okoliczności, że w poniedziałek właśnie 18 zostanie po dwumiesięcznej przerwie otwarta Bazylika Świętego Piotra. Święty Jan Paweł II na swoje urodziny otwiera znowu to miejsce dla wszystkich pielgrzymów i turystów również. Myślę, że to piękny, piękny moment i warto o tym wspomnieć. Natomiast oczywiście chciałbym w refleksji podzielić się moim doświadczeniem, bo miałem takie szczęście spotkać osobiście Ojca Świętego dwa razy tak blisko, że mogliśmy się przywitać czy zamienić parę słów. I o jednym z tych spotkań chciałbym powiedzieć. To był wrzesień 2000 roku. Po pierwszych ślubach jednego z naszych współbraci, które składał tutaj właśnie w Rzymie, mogliśmy pójść na audiencję prywatną do Ojca Świętego. Audiencja prywatna wtedy odbywała się w sali klementyńskiej. Było kilkadziesiąt osób i po zakończonej, na koniec audiencji wszyscy obecni mogli podejść do Ojca Świętego i przywitać się, przyjąć z jego rąk różaniec. Ojciec Święty już wtedy samodzielnie nie chodził. No i tak się też stało rzeczywiście. Ja sobie pomyślałem, że może fajnie by było wyczekać taki moment, żeby być ostatnim, bo wtedy może nie będzie takiego napięcia, że trzeba się śpieszyć, że ktoś jeszcze za mną stoi. I udało się rzeczywiście tak to zrobić, że podszedłem do Ojca Świętego jako ostatni. I oczywiście przywitał wszystkich błogosławieństwem i wręczał różaniec. Ja się przedstawiłem, powiedziałem, kim jestem. I dopowiedziałem później, że jestem neoprezbiterem, bo rzeczywiście byłem święcony w 2000 roku, więc Ojciec Święty po raz drugi mnie pobłogosławił.
I później poprosiłem jeszcze o to, by Ojciec Święty pobłogosławił rodzinę Świętego Pawła w Polsce. Przygotowywaliśmy też jubileusz stulecia rodziny Świętego Pawła i forum rodziny Świętego Pawła i na te okoliczności prosiłem Ojca o błogosławieństwo i po raz trzeci wtedy mnie i wszystkich, których w tej intencji przyniosłem, pobłogosławił. I właśnie tak sobie myślę, że to jest chyba też właściwy sposób korzystania z jego posługi dzisiaj. Bo Ojciec Święty jest w niebie i myślę, że nie nudzi się tam zdecydowanie, jest szczęśliwy. Natomiast możemy mu jeszcze trochę pracy dodać. Czemu nie? I tak sobie pomyślałem, że możemy się ośmielić prosić go o błogosławieństwo w każdej okoliczności życia, żeby właśnie pobłogosławił te wszystkie momenty, które przeżywamy, które są dla nas ważne, które są trudne. Ten czas pandemii i całego zamieszania, kryzysów z tym związanych, myślę, jest także takim czasem, w którym warto skorzystać z pomocy świętych. I Ojciec Święty, który wtedy mnie 3 razy pobłogosławił, czy jakby pobłogosławił każdą z tych okoliczności, którą przyniosłem, myślę, że też sam zachęca właśnie do tego, byśmy tak korzystali z jego posługi. Chce nam błogosławić. W niebie nie ma problemu z tym, że go ręka zaboli, tam mu nie doskwiera ciało zmęczone, schorowane, więc może śmiało błogosławić od rana do wieczora. I to jest moja propozycja, moja zachęta, by każda okoliczność naszego życia, zwłaszcza te, w których przeżywamy coś trudnego, ale i radosne chwile, były intencją, z jaką zwracamy się do naszych świętych, do naszego świętego papieża z prośbą o błogosławieństwo, żeby z nieba nam błogosławił. Z tą pomocą myślę, że każda z tych okoliczności może okazać się dla nas, nawet jeśli trudna i bolesna, to ostatecznie korzystna w planach Pana Boga i w naszej drodze do zbawienia. To tyle. Pozdrawiam serdecznie. Pięknego świętowania stulecia urodzin Ojca Świętego życzę. I patrzmy w niebo. Dziś znowu przez pryzmat świętego Jana Pawła II. Patrzmy w niebo, bo niebo ciągle nam błogosławi i towarzyszy w tej naszej drodze, nie tylko jako widz, ale jako uczestnik, to znaczy w błogosławieństwie, które z nieba spływa, odnajdujemy wielką pomoc. Wszelkiego dobra z Panem Bogiem.